Od pewnego czasu dosyć dużo myślę na temat techniki jazdy. I tak zastanawiam się, jak to jest u Ciebie, jak to jest w Twojej firmie, gdzie pracujesz. Czy doskonalenie techniki jazdy jest traktowane jako wydatek zbędny, czy jako inwestycja? No bo to, że poprawna technika jazdy, czy lepsza technika jazdy zdecydowanie wpływa na bezpieczeństwo, komfort, na wiele elementów związanych z przemieszczaniem się samochodem. Szczególnie zastanawiam się nad kierowcami samochodów ciężarowych, których widzę czasami na drodze z nogą na podszybiu, bez pasów, w pozycji leżącej. Czy oni są świadomi tego, jak wielkie zagrożenie stanowią nie tylko dla siebie, ale dla tych, którzy są dookoła? Napisz mi w komentarzu, czy doskonalenie techniki jazdy jest dla Ciebie, czy dla Twojej firmy zbędnym kosztem, czy inwestycją. No ciekawy jestem.